I siemanko widzowie, z tej strony Faxsiu Junior i dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. Pierwszy raz nagrywam Stumble Guys. Dobra. No to bierzemy sobie Jetpack Jones, animację, nie wiem jaką. Widzowie, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapeczkę w górę i dzwoneczek. Albo dobra, no może tym zagramy. Laser też. Widzowie, dzisiaj jest tak ciepło, że nawet pływałem w basenie. Okej. Jeżeli ktoś już ma basen, niech napisze w komentarzu. A ja wam przyślę serduszko. Okej. Czemu ja mam takie kroki? A nie. To. No. O kurczę, ale lagi mam. Okej, dobra. Zasubskrybujcie też mojego... O kurde. Zasubskrybujcie mojego kolegę Crazy Fox Game. No i jak widzicie, przegrałem. 300 pingów. O, nic nie chciałem. Kurczaki. Okej, dobra. Kolejna runda. Błagam, żeby wygrać. Jeśli ktoś chce mieć mnie w znajomych, no to niech napisze F, A, tak jak się nazywam na YouTubie, Faxsiu Junior, jeszcze podłoga, co jest? Podłoga i taki uśmieszek. O, to, ta nazwa. A ja was od razu do znajomych dołączę. No.
Ojeju, co by tutaj jeszcze zrobić? O kurczę. Dzisiaj, widzowie, jestem tak zmęczony, że nawet nie wiem, co nagrać. Jeszcze. No wiem, co nagrać, ale nie wiem, co mówić. O kurczaki. Dodajcie, co jest za serduszko. What? Co jest grane? Ej, czy zwykły blok? Nie. Myślę, że to blok też. Kościół, co tyś mi zrobił? Kurczaki. Czemu mam tyle pingów? Przechodzę na szczęście. Ja nie wierzę. Dobra. Jak to wygram, to zasubujcie. Na 30 subów będę nagrywał maską. Już wam to mówiłem na jednym z odcinku. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie druga część. Ojej. Ja nie wierzę. O kurczaki. O, ja nie wierzę. Jaki ze mnie bambik. Dobra. I to już by było na tyle. No i pa pa!